Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Kopa to 60 sztuk, a mendel to 15 sztuk. Kopa jest większa od mendla. Ok, no i tutaj zaczynamy od odejmowania, czyli mamy 60 odjąć 15, a to będzie 45 sztuk. Tą naszą różnicę dajemy do licznika, a do mianownika zawsze rzecz odwrotną. Czyli jak jest kopa jest większa, to wartość mniejszą dajemy do mianownika i że to ma być procent, no to razy 100%. Skracamy sobie tutaj w obrębie tego naszego ułamka, czyli będziemy mieć na 15 dzielimy 3, tutaj 1, 3 razy 100 to jest 300%, czyli kopa jest większa od mendla o 300%. Zaznaczamy odpowiedź C. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.